Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie w podcaście Fundacji im. Kazimierza Pułaskiego. Dzisiaj będziemy rozmawiać z panią dr Oleną Babakową na temat raportu, który przygotowała dotyczącego wojny w Ukrainie, imigrantów i uchodźców z Ukrainy w polskim dyskursie politycznym, który badała. I projekt, bardzo chciałbym zachęcić do czytania tego raportu. Projekt był realizowany we wsparciu z Open Information Partnership. Powiedz, Olena, do jakich wniosków głównych doszłaś po przebadaniu tego tematu?
Jak to zawsze są dwie wiadomości, zła i dobra. Zacznę od dobrej. Dobra jest taka, że temat Ukrainy, rosyjskiej agresji na Ukrainę, konieczności zachodniej pomocy dla Ukrainy właśnie jako interesu Zachodu, a nie takiej jako pomocy charytatywnej, jest ciągle obecny w polskim dyskursie publicznym i od lat wygląda na to, że w tej sprawie polski mainstream ze sobą się zgadza. I władza, i opozycja nalegają na tym, że wsparcie Ukrainy militarne, strategiczne jest konieczne. Nawet partie skrajnie prawicowe, takie jak Konfederacja, chociaż cechują je wypowiedzi antyukraińskie, taki chwyt retoryczny jak na przykład uwarunkowanie pomocy Ukrainie, że Kijów najpierw musi zrobić to, to my wtedy to, takie podejście transakcyjne. Ale tym niemniej, no jeżeli nawet porównamy Konfederację do innych partii skrajnie prawicowych z Włoch, z Francji, z Niemiec, to zobaczymy, że jednak jest to ciągle podejście wobec Kijowa bardziej konsensualne niż konfliktowe. Więc dobra wiadomość jest taka, że i w polskim dyskursie politycznym w ogóle, i podczas parlamentarnej kampanii w 2023 roku ten temat, że wspieramy Ukrainę, to wsparcie trzeba kontynuować, był obecny. Zła wiadomość jest taka, że poza tym wątkiem, gdzie Ukraina jest pokazywana w takim świetle dobrym, jako nasz sojusznik, jako państwo, które walczy nie tylko o swoje, ale i o nasze interesy, reszta informacji tak zwanych ukraińskich, która pojawiała się w kampanijnym kontekście, no ciężko je nazwać informacjami pozytywnymi. Na pierwszy plan i wiosną, i latem, i jesienią, i zimą z 23 na 24 rok wyszedł tak zwany kryzys zbożowy. Czyli protesty rolnicze przeciwko importowi żywności z Ukrainy, które w kwietniu ubiegłego roku zaskutkowali wprowadzeniem pierwszego embarga, a później we wrześniu, tuż przed wyborami, jego prolongacją, którym towarzyszył bardzo intensywny dyskurs publiczny na temat tak zwanej zatrutej ukraińskiej żywności, która jest sprowadzana do Polski przez duży zagraniczny kapitał. Czyli po jednej stronie uderzenia w takie i nuty godnościowo-prawicowe, czyli nasza zdrowa żywność versus ich niezdrowa żywność. Jednocześnie też uderzenia w takie lewicowe serduszko, że zobaczcie, tu jest drobny polski rolnik, który kontynuuje tradycje rodzinne, taki szczery człowiek pracy, a tu międzynarodowe konglomeraty, które tu sprowadzają ton jeszcze zatrutego jedzenia. Politycy od prawa do lewa organizowali kontrole poselskie, nawoływali NIK, żeby interweniował w sytuację. Ze wszystkich tych wypowiedzi u polskiego odbiorcy, polskiego wyborcy nieuniknienie miało powstawać wrażenie, że owszem, ten eksport żywności z Ukrainy jest toksyczny z każdego punktu widzenia. Chociaż pod koniec roku, to zresztą krótko po wyborach, już były dostępne wyniki raportu NIK, czyli Polskiego Państwowego Audytora i Polskiego Sanepidu, którzy mówili o tym, że żywność z Ukrainy jest w porządku, że jeżeli dochodziło do jakichś skażeń, na przykład pestycydami zakazanymi w Unii Europejskiej, to dotyczy to tylko 2% żywności. Chociaż pojedyncze eksperci, na przykład izby gospodarcze, starały się promować informacje, że ukraińskie zboże też jest produkowane przez prywatnych rolników, że tak w ogóle to polski eksport do Ukrainy ma mocną nadwyżkę nad ukraińskim do Polski, że blokada granicy szkodzi interesom też polskich eksporterów, takich jak którzy eksportują produkcję nabiał na przykład, sery, tak, mleko, dokładnie.
Mleko.
Nic z tego.
Ale to się nie przebiło, prawda, do opinii publicznej.
Dokładnie. Natomiast do opinii publicznej przebiły się filmiki posłów Konfederacji, którzy grasują po granicy i pokazują wysypane z ukraińskich wagonów zboże, które niby tam było pleśniawe, niby było zakażone i tak dalej. Politycy woleli albo drążyć temat, albo ewentualnie milczeć. Natomiast niestety nikt nie przemawiał do rozsądku i nie zaapelował o bardziej zrównoważone, bardziej oparte na faktach naświetlenie tematu. Widzimy tu znamiona kampanii dezinformacji, widzimy tu znamiona jakby fake newsów. Częściowo mi się to wydaje, to jest związane z tym, że w jakimś sensie polscy politycy, rozmawiając o Ukrainie w przestrzeni wewnątrzpolitycznej, nie mają presji na to, żeby być bardziej konstruktywni przez brak ukraińskich wyborców. Chociaż Polska jest zamieszkiwana przez prawie 2-milionową ukraińską społeczność, tylko kilkadziesiąt tysięcy Ukraińców, no jak na razie są obywatelami Polski, więc mogą głosować w wyborach. Więc nie ma presji ubiegać się o głosy tych wyborców. Zresztą żadna z partii, nawet Lewica, nie zaprosiła Ukrainki czy Ukraińca o backgroundzie migracyjnym na swoje listy, co też moim zdaniem jest wymowne. Temat Ukrainy w ubiegłym roku dla polskiej polityki w jakimś sensie był tematem toksycznym. Łatwo jest stracić, ciężko jest zyskać.
No to bardzo ciekawe, co mówisz.
A powiedz mi, a w jaki sposób, bo ja się bardzo bałem w ogóle, że ta sytuacja ze zbożem, ale również z sektorem transportu, prawda, że ona bardzo mocno wpłynie na stosunki polsko-ukraińskie. I rzeczywiście to okresowo wpłynęło. Ale pytanie, jak jest dzisiaj, czy to się wyprostowało, czy sądzisz, jak też spoglądasz na badanie opinii publicznej, czy to miało jakiś taki mocny, głęboki wpływ, czy coś się zmieniło na skutek tego, czy dzisiaj wracamy trochę, no dzisiaj mamy wyjątkowy dzień, kiedy przyjechał prezydent Zełenski, później oni lecą na szczyt NATO do Waszyngtonu, ma być podpisanie traktatu bezpieczeństwa polsko-ukraińskiego. Właściwie gdzie jesteśmy dzisiaj?
Stosunki polsko-ukraińskie niezwykle rozbudowały się w ostatnich latach. Już nie mówiąc o współpracy po 2022 roku, kiedy Polska jest jednym z kluczowych państw, co dotyczy pomocy militarnej, finansowej, humanitarnej dla Ukrainy, ale jeszcze nawet przed tym.
Mhm.
My zwykle, kiedy mówimy o stosunkach polsko-ukraińskich, mówimy o tym wymiarze politycznym, który owszem jest podatny na kryzysy, jakby nie pierwszy obserwowaliśmy przy okazji zboża, jestem pewna, że nie ostatni.
Mhm.
Jest to takie pewne wahadło, które jeden raz leci w jedną, drugi raz w drugą stronę. A teraz, ponieważ rozmawiamy już w okresie, kiedy minęło 3 po kolei kampanie wyborcze w Polsce, a do wyborów prezydenckich jeszcze prawie rok, widzimy, że temat ukraiński, no poza właśnie takim wsparciem militarno-strategicznym w przestrzeni publicznej jest prawie nieobecny.
Mhm.
Sondaże wskazują na to, że Polacy chłodniej podchodzą już do kwestii pomocy Ukrainie i Ukraińcom, że wciąż jest znacząca przewaga liczby zwolenników pomocy militarnej, natomiast ciągle spada liczba zwolenników pomocy humanitarnej, pomocy uchodźcom z Ukrainy, w tym, którzy znajdują się na terenie Polski.
Mhm. Mhm.
Częściowo jest związane to owszem z tak zwanym war fatigue, czyli takim zmęczeniem wojną, którą zresztą obserwujemy we wszystkich krajach Zachodu. Ale po drugiej stronie, i tu jestem przekonana, że jednak to, w jaki sposób polscy politycy wypowiadali się i wypowiadają się o Ukrainie i Ukraińcom, też na to zniechęcenie ma wpływ. Na kanwie kryzysu zbożowego, ale pojawił się w kampanii, wprowadziło to Prawo i Sprawiedliwość, ale przewijało się też w innych formacjach politycznych i nie tylko u prawicowych liderów opinii, i na Twitterze, i na TikToku, i na Facebooku, wątek o tak zwanej niewdzięczności Ukraińców.
Mhm. A.
Pojawiło się to w kontekście Wołynia, że po raz kolejny jakby że rząd ukraiński jakby nie robi to za wiele, ale było też związane z gospodarką, bo strona polska, przypomnę Państwu, oczekiwała od Ukraińców, że po prostu no, jakby po polskim embargo po prostu zrezygnują ze swoich żądań. Że zrozumieją, że Polska jakby jest w trudnej sytuacji w kontekście relacji z rolnikami, że w ogóle są wybory, więc no, Ukraina po prostu no, nie będzie eksportować, no to trudno, no nie zarobi.
Mhm.
Więc to, że Ukraińcy jakby drążyli temat, zapowiadali skargi do Światowej Organizacji Handlu, do Komisji Europejskiej, było ujmowane jako niewdzięczność.
Handlu. Mhm.
I tu widzę jeden z kluczowych problemów relacji polsko-ukraińskich, który i był 10 lat temu, i 5, i objawia się, no prawie od razu zaczął się objawiać, no jakby już tam gdzieś jesienią 22 roku, czyli po okresie tej takiej ja by powiedziałam, egzaltowanej przyjaźni polsko-ukraińskiej. To jest wątek, który polega na tym, że w tej chwili, kiedy to są relacje pewne asymetryczne, asymetrycznej podmiotowości, kiedy Polska jest tym partnerem wiodącym, który oferuje pomoc, wyznacza kierunek i tak dalej, a Kijów za tę pomoc dziękuję, wszystko jest dobrze. Natomiast w tym momencie, kiedy Ukraina jakby wychodzi z tej roli podopiecznego i jeszcze zaczyna wykazywać asertywność, domek z kart gwałtownie się ruszy i są różne napięcia nie tylko pomiędzy stolicami, ale zresztą pomiędzy społeczeństwami. To, co widzimy w społeczeństwie. Po jednej stronie no, rośnie ta sympatia do Ukraińców w Polsce, do Polaków w Ukrainie, ale po drugiej stronie no, po takim okresie szczytowym jesienią 22 roku i już mniej Polaków jakby jest chętna widzieć ukraińskich uchodźców w Polsce, a jednocześnie Ukraińcy już podchodzą do Polaków nie z taką sympatią jak wtedy. Wtedy 90+ procent Ukraińców darzyło Polaków sympatią, dzisiaj mi się wydaje, że około 75. Jest to niewątpliwie reakcja nawet nie tyle na wypowiedzi polskich polityków, ale właśnie na blokadę granicy.
Ale to jest cały czas, mówimy o takim punkcie, który się zdarzył od początku wojny. Czy ty sądzisz, że my budujemy już na fundamencie tak mocnym po tym, co się stało po lutym 22 roku, że to nawet jak trochę się ochłodziło, to to jest i tak bardzo duży postęp?
Wiesz co, mi się wydaje, że problemem polsko-ukraińskich relacji nigdy nie był brak ciepła w tych relacjach. To znaczy poza lutym 22 roku, tylko w ostatnich dwóch dekadach było wiele momentów, kiedy Polacy wykazywali się szczerą solidarnością i bardzo znaczącą pomocą wobec Ukraińców, a Ukraińcy szczerą empatią wobec Polaków.
Mhm.
Nie wiem, czy polscy koledzy są tego świadomi, ale na przykład w Ukrainie, przynajmniej według mojej kraftowej socjologii, liczba zwolenników teorii o zamachu smoleńskim jest o wiele większa niż w Polsce.
Aha.
I Ukraińców nie trzeba przekonywać, że Rosjanie zabili polskiego prezydenta. Ukraińcy Polakom tego bardzo współczują.
O, to ciekawe. Mhm.
Natomiast chodzi o coś innego, że właśnie te relacje są zbyt afektowne, zbyt emocjonalne. Brakuje im na dłuższą metę takiego dużego, pragmatycznego, strategicznego projektu.
Mhm.
Ponad 10 lat temu to był na przykład rurociąg Odessa-Brody, które miały wspólnie zajmować się Ukraina i Polska.
Mhm.
Później był to projekt Międzymorza, chociaż później, jak się okazało, Polacy i Ukraińcy na różne sposoby rozumieją to, czym jest Międzymorze.
Mhm.
Dziś widzimy, zresztą jakby w 2022 roku miał to zostać taki duży traktat o polsko-ukraińskiej współpracy, który miał powstać na wzór traktatu niemiecko-francuskiego, który zresztą no, jest bardzo ważnym dokumentem z punktu widzenia nie tylko relacji między państwami, w ogóle integrację europejską, jakby utrzymanie jedności całej Europy. Widzimy, traktatu na razie nie ma. Jest ważna, aczkolwiek nie tak szeroko zakrojona umowa o współpracy bilateralnej.
Szeroki. Mhm.
Taki potencjał na przykład ma temat odbudowy Ukrainy.
Mhm. Ale tutaj,
Widzimy, że polska strona już poczyniła pewne kroki, zresztą już powstał Urząd Pełnomocnika do spraw tej odbudowy. Aczkolwiek tu widzimy pewien regres po stronie ukraińskiej. Ukraińskie władze nie chcą nadać polskiemu biznesowi jakichś specjalnych koncesji w procesie tej odbudowy.
ale jeśli mógłbym Cię jeszcze dopytać na tym poziomie społecznym, bo powiedziałaś o problemie Wołynia. I my co roku w lipcu akurat przeżywamy to, że Wołyń jest zazwyczaj na polsko-ukraińskiej agendzie. I czy to nie jest jednak trochę tak, że od momentu wybuchu wojny ten problem owszem jest ważny, ale nie powoduje aż tak wielkich społecznych emocji, szczególnie po stronie polskiej, prawda? Bo on był nie do końca rozumiany po stronie ukraińskiej. Czy ty sądzisz, że nam się udało trochę dzięki wojnie przejść ponad tą historyczną taką raną, która w dużym stopniu determinowała stosunki polsko-ukraińskie przed okresem wojny?
W tej chwili chciałabym bardzo mocno podkreślić, że ani ten raport, ani ta rozmowa nie mają na celu zbadania istoty sporu pomiędzy polską i ukraińską polityką pamięci w sprawie Wołynia.
Tak.
Jest to temat bardzo wrażliwy, gdzie po stronie ukraińskiej są powiedzmy szczerze i grzechy, a jeszcze więcej zaniedbań.
Ale jakie są twoje konkluzje odnośnie Wołynia tutaj, prawda?
Ale analizując polską debatę publiczną, bo wokół niej się skupiamy.
Bo są.
Zacznijmy od tego, że polska polityka, głównie w takim kontekście mówię o Koalicji Obywatelskiej, ale tym niemniej wszystkie polskie mainstreamowe partie takie są, rządzą się przez dyktaturę sondaży opinii społecznej. Jak tylko polscy politycy rozumieją, że pewien temat ma potencjał, zaczynają go drążyć intensywnie, nawet jeżeli jest destrukcyjny dla współpracy bilateralnej z jakimiś ważnymi państwami. Widocznie temat Wołynia taki w ostatnich latach nie jest. Zresztą, jak widzimy z sondaży opinii społecznej, Polacy tematy tak zwane jakby historyczne i godnościowe już nawet nie są w pierwszym top 5. Polaków interesuje inflacja, kryzys bezpieczeństwa, migracja i tak dalej. Więc naturalnie na pierwsze plany wysuwają się takie potencjalnie konfliktowe tematy związane z gospodarką i z migracją. Więc to jest pierwsza przyczyna, dlaczego jakby Wołyń w ostatnich cyklach wyborczych odszedł nieco na drugi plan. Druga przyczyna jest taka, że w sposób po prostu naturalny odchodzi pokolenie dzieci i wnuków. Czyli bezpośrednich krewnych rodzin ocalałych, którym babcia albo dziadek mogli jakby tak z pierwszych rąk przekazać swoje wspomnienia, albo przynajmniej wspomnienia kogoś z bliskiej rodziny. Dla kogoś to była autentycznie emocjonalna historia rodzinnej traumy, rodzinnej straty. Jednocześnie z tym pokoleniem odchodzą też osoby ważne dla nagłośnienia tego tematu. Tu mam na myśli w pierwszej kolejności księdza Tadeusza Isakowicza-Zaleskiego.
Plus, jak widzimy, znów taki skrajna prawica w Polsce, Konfederacja w pierwszej kolejności, ale też skrajnie prawicowe skrzydło PiS, to, które w ostatnich latach jakby chętnie grało tą kartą polityki historycznej, no w ostatnich 2-3 latach chętnie gra kartą antyimigrancką. I sondaże widać, że to bardziej się popłaca. Czy to będzie trend długoterminowy? Eksperci, z którymi ja rozmawiałam, mówią, że raczej tak. Aczkolwiek, jak widzimy, Wołyń pojawia się też w relacjach polsko-ukraińskich, i to widzieliśmy w drugiej połowie lat 2010. Kiedy dochodzi do tematu, który akurat jest bardzo, moim zdaniem, niebezpieczny potencjalnie, to jest tak zwany temat warunkowania pomocy Ukrainie.
Mhm.
Że tak w ogóle to my Ukrainę wspieramy, ale jeżeli Ukraina nie coś, to my wtedy też coś nie zrobimy. I tu akurat właśnie Wołyń jest często przywoływany. Jeżeli na przykład przed wyborami politycy Prawa i Sprawiedliwości, w tym kluczowi politycy, tacy jak prezes Jarosław Kaczyński, mówili, że temat Wołynia jest na stole, ale nie będziemy warunkować pomoc Ukrainie w zależności od jej pozycji w sprawie zbrodni wołyńskiej, po wyborach narracja została zaostrzona. Niestety druga strona polskiej sceny politycznej, i tu jakby chodzi i o Wołyń, i o kryzys zbożowy, i o inne tak zwane tematy ukraińskie, nie proponuje kontrnarracji. Czyli idzie jakiś taki przekaz, ale z drugiej strony nie idzie przekaz alternatywny.
Czy mówimy o dzisiejszym rządzie polskim?
Tak, dokładnie. Zresztą to, w jaki sposób w polskim społeczeństwie jest przygotowana polityka pamięci, jak jest omawiany temat Wołynia, to zresztą to coraz bardziej kwestia nie tylko relacji z Ukrainy, ale i spójności społecznej. Obecnie prawie 5% mieszkańców Polski to są Ukraińcy.
Mhm.
Więc to, w jaki sposób ten temat będzie obecny nie tylko w polityce, ale w dialogu społecznym. To, w jaki sposób w tym dialogu społecznym będzie obecny na przykład temat akcji Wisła, powojennych deportacji mniejszości ukraińskich. To, w jaki sposób w tym dialogu będzie obecny temat na przykład niszczenia ukraińskich grobów i pomników na Podkarpaciu, na południu Polski, do którego doszło w drugiej połowie lat 2010. Znów taki, to jest kwestia już nie tylko kontaktów pomiędzy MSZ-ami, że można gdzieś wezwać ambasadora, to jest kwestia relacji międzysąsiedzkich. Dlatego wypadałoby nad nią się bardziej pochylić.
Ale chyba nas bardziej będzie zajmowało, jak mówimy o przyszłości i o tej jakby głównej narracji, która będzie dotyczyła Ukrainy i naszych relacji wspólnych. To chyba jednak będzie to, co realnie tam, gdzie mamy pewne różnice interesów, a mówię w procesie negocjowania z Unią Europejską członkostwa Ukrainy, to będzie na pewno polityka rolna, to będzie polityka spójności, to będzie polityka transportowa, prawda? Czy nie wydaje ci się tak, że trochę te sprawy wołyńskie, te sprawy historyczne zostaną po prostu odłożone, bo staną się mniej ważne?
Nie tyle odłożone, ja bym powiedziała, ile no po prostu zejdą na drugi plan.
Mhm.
Taka jest moja prognoza, taka jest prognoza ekspertów. Tak, zgodzę się z Tobą. Na pierwszy plan wysuwają się tematy gospodarcze i tematy migracyjne. Gospodarcze w kontekście przyszłej akcesji Ukrainy do Unii Europejskiej, to w jaki sposób to wpłynie na strukturę polskiej gospodarki i zatem polskiego społeczeństwa. Okazuje się, że Polska, która przez dekady aspirowała do tego, żeby zostać częścią tej bogatej Europy, jakby dalej chce i mieć ciastko, i zjeść ciastko, czyli tak chcemy być bogaci, ale już bez jakby obowiązków z tym związanymi.
Mhm.
Kwestie migracyjne też nie są bez znaczenia. W tej kampanii taką retoryką antymigrancką no, głównie posługiwała się Konfederacja, takie prawe skrzydło PiSu.
Mhm.
Tu chodzi o wątek tak zwanego uszczelnienia pomocy Ukraińcom, jakby sugestie, no jakby gdzieś sugestia, gdzieś wprost oskarżenie ukraińskich uchodźców, że nadużywają polskiej gościnności, że są beneficjentami polskiej pomocy społecznej i w ten sposób odbywa się to kosztem biedniejszych warstw polskiego społeczeństwa. Ale znów taki, przekaz z prawej strony poleciał, ale z centru i z lewej strony nie poleciało żadnego sprostowania.
Mhm. Tak.
Nagłośnienie realnych liczb, ile ta pomoc kosztuje polskiemu państwu, nagłośnienie realnych liczb, ile ukraińscy migranci i uchodźcy w podatkach i w ZUS-ie wnoszą do polskiego budżetu, a są to kwoty o wiele przewyższające właśnie koszty tej pomocy.
Tak, tak, tak.
Już nie mówiąc o tym, że poza podatkami, no Ukraińcy jednak głównie te zarobione pieniądze wydają w Polsce, czyli w ten sposób też napędzają popyt, też napędzają polskiego producenta i polską gospodarkę.
Mhm.
Ja już zostawiam na dalszym planie kwestie demograficzne, że no banalnie część uchodźców, nawet jeżeli by wojna skończyła się jutro, chociaż po dzisiejszych barbarzyńskich ostrzałach nic to nie zapowiada, ale nawet jeżeli by wojna skończyła się jutro, sporo tej ukraińskiej populacji, głównie ludzi w wieku produkcyjnym, głównie matek z dziećmi w Polsce zostaje. Co polscy demografowie nie ukrywają, no jednak jest dla Polski raczej dobrą wiadomością.
Olena, bardzo Ci dziękuję. Chciałem jeszcze raz Państwa zachęcić do czytania tego raportu. My na pewno z naszej strony w Fundacji będziemy się tym tematem Ukrainy, ale też dezinformacji i tego, jak przeciwdziałać dezinformacji, jak budować politykę w oparciu o fakty, o liczby, a tego nam chyba tutaj się zgadzamy, tego nam trochę tutaj zabrakło w tym całym dyskursie, żeby odnosić się do faktów, żeby promować liczby, żeby przebijać się z innymi narracjami, a nie tylko takimi bazującymi na bardzo łatwych czy stereotypach, czy takich kliszach, tym, czym żyją media, prawda?
Tak, zgadzam się z Tobą. Jest to zadanie nie tylko dla polskiej strony, ale również dla strony ukraińskiej. Gdyby ukraińscy politycy, rozmawiając ze swoimi polskimi partnerami, mniej odwoływali się do szantażu moralnego, oskarżając kogoś tam o grę w rosyjskim teatrzyku, a bardziej mówili o konkretnych rzeczach, że Nasza żywność jest zdrowa, to potwierdzają takie badania, że pobyt uchodźców ukraińskich netto wychodzi Polsce na zysk i tak dalej.
Mhm.
To by też mi się wydaje uzdrowiło klimat relacji. Natomiast no, obie strony czasem wolą schodzić do publicystyki.
No ale my będziemy opierać się na faktach, na dobrze sprawdzonych liczbach. Jeszcze raz zachęcamy Państwa. Bardzo Ci dziękuję, Olena.
Dziękuję.